Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku przechodzimy sobie mapę w Robloxie, która dotyczy McDonalda. Jednak nie będzie to takie zwykłe granie. Przy okazji przechodzenia mapy McDonalda to jeszcze zrobimy sobie pewien challenge. Mianowicie nie będę dotykała żadnego checkpointu. Tak, czyli jeżeli zginę, to muszę zaczynać całą mapę od nowa. Mam nadzieję, że jakoś mi pójdzie w tym challenge'u, a jeżeli wy jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądało, to dajecie. Okej, zaczynamy naszą mapę i korzystając z okazji, że tutaj mogę już sobie trochę więcej pogadać, sens jest taki, że przechodzę mapę z McDonaldem, ale nie biorę żadnego checkpointa. No mam nadzieję, że się... Mam nadzieję, że to się uda. Czekajcie. Czy to są automatyczne checkpointy? Halo? Nie, tu chyba nie ma automatycznych checkpointów. No w sumie tam na samym początku był taki duży checkpoint, nie? Dobra, skaczemy po y, Happy Mealu, y, po śmietniku. <gasps> Tu klaun oszalał! Co on tutaj głową jakąś rzuca? Co to ma być? Halo? <coughs> Nie ma ucieczki! Jaki zły klaun! I mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnego automatycznego checkpointa. Ale sens... No i patrzcie. Dobra, ale tamto to był taki wstęp, nie oszukujmy się trochę. Bo wystarczy ominąć chyba jeden checkpoint i wtedy już kolejne nie działają. Więc jeżeli ominę... Lampy się złapałam! Jeżeli ominę ten checkpoint... No czekajcie. Tak. Okej, można ominąć. Jeszcze raz. Ja się trochę tak zgubiłam w swoim, w swoim pomyślunku. Okej. No patrzcie, no ta lampa tu jakoś tak przeszkadza. Okej. I tędy trzeba. Tak. Żeby nie wskoczyć od razu na ten pieniążek. O! Dobra, to się zaczyna zabawa. Tamto to był taki wstęp, nie oszukujmy się. Trzeba tu uważać, bo od teraz nie będę miała żadnego checkpointa, więc będę musiała zaczynać od nowa wszystko. Na wszelki wypadek ominę tego też. Okej. I od tego momentu możecie też liczyć, ile razy zginęłam. Ile razy będę musiała od nowa zaczynać. O nie! Najgorzej! To są te frytki. Że tylko jedna jest dobra. Czekajcie, czy tutaj patent wasz zadziała? Ta wygląda, jakby była zła. Ta jest dobra, okej. Czyli na patencie tą. No bo tutaj to bym zaczynała wiele razy, okej. Dobra, ta jest dobra. Ej! Całe szczęście, że wy mi na... w komentarzu napisaliście ten patent, że można tak sprawdzać, która rzecz jest dobra. Bo bym miała tutaj nieźle. Ciężko. Dobra. I tutaj nie bierzemy checkpointa. Okej. I po lodach. Po wafelkach dokładniej, bo tutaj się lody rozmroziły.
Uwielbiam lody z McDonalda. Te McFlu, McFlurry, McFlurry, ee, nieważne. Omijamy checkpointa. I po y, kartonach? Nie wiem, po co kartony w maku. Frytki najlepsze na świecie z McDonalda. Chociaż ja powiem szczerze, że naprawdę też lubię Burger Kinga. Okej, omijamy checkpointa. Frytałki duże. Zemściły się frytałki z McDonalda na mnie za to, że powiedziałam, że w Burger Kingu też są pyszne. Nie ma checkpointa. I patrzcie, na razie póki co mi jakoś tak w miarę idzie, nie? Czekajcie, oddalę trochę kamerę, żebym lepiej widziała. Bo tutaj się ketchup w kratkę nam wylał. I kawa. Nie biorę checkpointa, nie biorę checkpointa. Patrzcie! Ej, ale będą jaja! Jak ja ani razu nie zginę. Nie biorę checkpointa. Patrzcie, jesteśmy tutaj, e, gdzie był początek. Frytałki. Omijamy frytałki, bo tu się rozlało nam coś i mamy ziomeczka. Co się stało, ziomeczku? O nie, zalana łazienka idzie do innych drzwi, do łazienki. Okej. Wydaje mi się, że tutaj damska jest zalana, więc do męskiej. I omijamy checkpointa. Matko Boska, co ja w ogóle, że ja w ogóle na taki pomysł wpadłam. Ogólnie pisaliście mi też w komentarzach, żebym takie coś zrobiła. Ale że ja się na to zgodziłam, o nie, fuj. O nie, i tu możemy mieć automatycznego checkpointa. Ja trzymam strzałkę w lewo, żeby spaść w razie co gdzieś indziej. Nie wiem, czy tu zaliczyło mi checkpointa, czy też nie. Labirynt. No nieźle. Patrzcie, ale tutaj wszystko prowadzi do jednego. Oj. Tutaj już jest jednak gorzej. Mam checkpointa, patrzcie, jak mi się udało, ale checkpointa nie dotykam. I teraz unikam jakichś Ble. Ohydnych rzeczy. Ej, ja nie wierzę, ale będzie, jak ja nie zginę ani razu i przejdę całą tą mapę faktycznie bez użycia checkpointów, ale nie ginąc ani razu. Mi się wydaje, że tutaj, o właśnie, dobra, mamy automatycznego checkpointa, ale patrzcie, tam ani razu nie zginęłam, więc no, można to zaliczyć jakoś, że ten automatyczny checkpoint, w razie co będziemy zaczynać od tego miejsca, ale patrzcie, tam ani razu nie zginęłam, więc może się okazać, że ja faktycznie całą tą mapę przejdę, nie, nie ginąc ani razu. No łapie nam automatyczne parę tych checkpointów. Okej. Trzeba unikać tych hamburgerów. Czemu on tutaj tak dziwnie spadł? Ojoj, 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 ojoj. Dobra, i teraz szybko, póki... To nie są hamburgery, to są cheeseburgery, czyli jeszcze lepiej. Dobra, dobra. Okej. I nie biorę. I nie ma miejsca na ucieczkę. Ja nie biorę. Słuchajcie, no nie, nie oszukujmy się, żebym znalazła taką mapę, w której wiem, że nie ma automatycznego checkpointa, to bym musiała przejść tą mapę, a to by było już oszustwo, bo bym wiedziała, jak się przechodzi, więc nie mogłam przewidzieć, że tutaj będzie parę tych automatycznych checkpointów, ale myślę, że możemy to zaliczyć dalej, że nie biorę checkpointów challenge.
Bo autentycznie staram się ich nie brać i o, i mogłabym już tutaj zginąć. I tutaj tego checkpointa nie wzięłam i bym zaczynała od nowa. W sensie od ostatniego automatycznego checkpointa. Więc to jednak jest utrudnienie. Ale nie wiem, jak to się stało, że mi tak dobrze idzie. Patrzcie. Dobra, postaram się go nie wziąć. Ej, i chyba nie wzięłam, bo nie było tego dźwięku. No to się zaraz dowiemy. Tak, zaczęłam od nowa, bo zapomniałam o tym, że jak się nie weźmie któregokolwiek z checkpointów, to... O, jak ja teraz tego nie wezmę, to już żaden checkpoint nie działa, chyba nawet ten automatyczny. A, jeszcze to skusiłam. Wezmę sobie gumy, żeby było mi na osłodę. W ogóle ja sobie wybrałam tą mapę z McDonaldem nie bez przyczyny, nie, nie bez powodu. W sensie myślę, procesuję. W sensie, że no specjalnie wybrałam tą mapę, bo pierwszy raz w ogóle zdarzyło mi się takie coś, że jak właśnie się, o, nie weźmie jednego checkpointa, to że się zaczyna od nowa na mapie z McDonaldem. Kto jej nie widział, to ja tutaj teraz dam e, kartę, podepnę. To nie była ta frytka, to była ta frytka. Nie, to była ta. Podepnę wam kartę, jak przechodziłam tą mapę z McDonaldem, co mi się pierwszy raz tak zdarzyło, że jak się nie weźmie, nie weźmie jednego checkpointa, to reszta nie działa. Kto nie widział, będzie mógł sobie obejrzeć. A ja tutaj od nowa przechodzę. Ja sobie tak myślę, że po prostu te fragmenty, w których będę przechodziła od nowa, to ja wam będę wycinała, bo jak już widzieliście to, jak przechodzę w tym miejscu, to po co wam oglądać to drugi raz? Inaczej ten odcinek będzie, coś czuję, trwał pięćdziesiąt minut i tak i tak byłoby ciężko go wtedy obejrzeć. Więc oficjalnie póki co zginęłam chyba dwa razy, ale możecie mi liczyć w komentarzach i w razie co mnie poprawiać, bo już nie pamiętam, ile razy zginęłam i ile razy przechodzę od początku. Dobra. O nie! Labirynt najgorzej. Ej, ja tu poszłam w prawo. Jak ja poszłam? Tam nie poszłam, tu poszłam. Na maksa tu i chyba tu było. Tak, dobra, muszę to zapamiętać, bo coś czuję, że jeszcze zginę i będę zaczynała od nowa. Pewnie ci ludzie, a jakbym tutaj zginęła, by się lekko zdziwiła, dlaczego ja się nie respię w tym miejscu. Dobra, jesteśmy mniej więcej w tym momencie, więc tutaj sobie mogę definitywnie stanąć po prostu i czekajcie. O, i tutaj. I tu. Dobra, tu jest. Okej. Czyli to jest jeszcze łatwiejsze, niż się mogłoby wydawać. O, po prostu tak o trzeba. Czyli skusiłam w bardzo banalnym miejscu. Okej, ale ogólnie, jak wam się podoba taki pomysł, żeby właśnie nagrać odcinek? Yy, nie ma, nie biorę cze- Nie biorę checkpointa challenge. Jeżeli macie pomysły na jakieś inne takie zwariowane challenge, to piszcie mi koniecznie w komentarzu. O, widzicie? Mi nie zalicza tego checkpointa. Nawet nie było dźwięku. Jeżeli macie pomysł na inne zwariowane challenge, to piszcie mi koniecznie w komentarzu pomysły. Kto wie, może któryś z nich się pojawi. Ej! Czy ja uciekłam? Mhm. Super. Muszę wejść na słup. I tu będzie ciężko nie zginąć, coś czuję. Okej. Ej, jakoś idzie. Ej! Czy tam jest już koniec? Bez jaj! Że ja tylko w sumie dwa razy zginęłam. Okej. <coughs> O. Okej, okej. Patrzcie! Ja tutaj... Jak ja na tym kolorowym tutaj padnę, to to będzie tragedia. Udało mi się! Patrzcie. Nie mogę zaliczyć ostatniego checkpointa. Ej, ale czy mnie przeniesie gdzieś? Albo na przykład nagrodę sobie mogę wziąć? Ui! Ui, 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 ui. Dobra, przenoszę się gdzieś, zobaczę, czy yy, zadziała w ogóle to przenoszenie. W to grałam. W... Nie wiem. Dobra, przenieśmy się tu. Dobra, czyli tutaj działa. Okej, nie wiem, jak mi to tak dobrze poszło, e, ten challenge z niebraniem checkpointów. Myślałam, że będzie o wiele gorzej, o wiele trudniej, ale na szczęście się udało, więc jeżeli chcecie więcej takich challenge, piszcie mi też w komentarzu swoje pomysły, swoje propozycje na jakieś takie zwariowane, głupie pomysły, w których po prostu będę się męczyła, żeby to przejść. No, to wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku, ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, no i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco, żeby było więcej takich filmów na tym kanale i żeby było więcej zwariowanych challenge. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!